Dzień dobry YouTube. Dobra, kawa jest. Jest też również ze mną takie oto urządzenie, czyli pistolet do masażu od firmy Everyfun. I teraz chciałbym troszeczkę o tym opowiedzieć. W związku z tym, że nie jestem żadnego rodzaju fizjoterapeutą ani osobą zajmującą się tego typu masażerami od strony technicznej, to chciałbym troszeczkę porozmawiać dzisiaj od strony bardziej użytkowej. Czy warto jest według mnie zakupić tego typu urządzenie do masażu? Czym ono różni się od innych urządzeń do masażu? A w zasadzie miałem jeszcze, mam jeszcze jedno urządzenie do masażu firmy konkurencyjnej, więc nie będę mówił, jaka to jest firma, natomiast mam na pewno porównanie w użytkowaniu tego urządzenia oraz użytkowaniu tamtego urządzenia. W związku z tym, że tamten model jest nieco droższy, ten jest nieco tańszy, ponieważ ten kosztuje w okolicach siedmiuset, bodajże ośmiuset złotych w przeliczeniu na złotóweczki, natomiast tamten masażer kosztuje około tysiąc dwieście do tysiąca czterystu złotych, więc jest to jakby jedna trzecia ceny więcej. Więc myślę, że jest to taka rzecz, którą warto jest może od, jakby omówić, czy warto jest może doinwestować sobie w nieco droższy sprzęt, czy tego typu sprzęt nieco tańszy również się sprawdza. Zakupując oczywiście masażer, dostajemy masażer sam w sobie, co jest oczywiście oczywistością, natomiast sam masażer zbudowany jest w taki sposób, że jest oczywiście dość cięż-, ciężki, ale nieco lżejszy od tego masażera troszkę droższego, co jest plusem i minusem. Dla jednych może być plusem pod względem takim, że jak długo się masuje generalnie takim masażerem, to gdzieś tam ta ręka po pewnym czasie już lubi, mówiąc potocznie, odpadać. A jeżeli ten masażer jest nieco lżejszy, to na pewno nosząc go na siłownię, czy nosząc go w miejscach, w które musimy go rzeczywiście fizycznie zabrać, a nie trzymając go jedynie w domu, jest to na pewno wygodniejsza opcja. Dalej, mamy ładowarkę. Ładowarka jest z wejściem takim, to jest chyba angielskie albo amerykańskie, nie wiem dokładnie, natomiast do tego dołączona jest w zestawie europejska przejściówka, także nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o kwestię ładowania na terenie naszego kraju. I teraz tak, bardzo prosto podpina się taką ładowarkę, po prostu klikujecie jak do klasycznych starych telefonów.
Podpinamy do prądu i wszystko się ładuje. Tutaj z tyłu możemy włączyć nasz masażer i mamy pokazany poziom baterii oraz poziom natężenia pracy sprzętu. Tych poziomów jest pięć i rzeczywiście na piątce <laughs> urządzenie już daje dość mocno. Mamy oczywiście wymienne końcówki, ale nie wiem, czy ktoś z tych wymiennych końcówek korzysta. Ja zawsze korzystam z tej końcówki, dlatego że jest według mnie najwygodniejsza. Więc końcówkę składa się w taki sposób, że po prostu dopycha się ją mocno do urządzenia i urządzenie działa. To, co na pewno to urządzenie ma innego od urządzenia tamtego, to nieco inna amplituda bicia. Co mam na myśli przez nieco inną amplitudę bicia? To to, że zobaczcie, jak pracuje główka tego urządzenia. No właśnie, bije dość mocno i ym, to może być dla niektórych, którzy korzystali z innego rodzaju urządzenia, troszkę uciążliwe, ponieważ nie jest to aż tak mm, e, płynne masowanie, a raczej można powiedzieć takie uderzanie, czyli bardziej jak ktoś chodził nieraz do masażysty, jest taka technika, że masażysta uderza, można powiedzieć, takimi ciosami karate w nas, to nieco takie uczucie daje właśnie masowanie tym masażerem. Natomiast sam masażer robi robotę bardzo fajną i na pewno jest dość mocny. Spróbujemy teraz włączyć na piątkę i zrobić test zatrzymania urządzenia. Da radę zatrzymać urządzenie, ale jest to dość ciężkie i jak widzicie, trzeba to urządzenie <laughs> później odblokować, czego się w zasadzie nie spodziewałem. Na pewno dla osób, które użytkują takie urządzenie gdzieś tam po prostu w domu, no jest to na pewno wystarczająca siła do tego, żeby rozbić nawet czwórki, czy rozbić kaptury, klatkę piersiową, tricepsy, bicepsy, czy cokolwiek tam chcemy sobie rozbić. Także myślę, że żadnego problemu pod tym względem nie będzie, a przynajmniej być nie powinno. Jeżeli ktoś jest bardziej hardkorowym, zaawansowanym sportowcem lub jest bardzo pospinany lub masuje w gabinecie jakimś fizjoterapeutycznym i pracuje z pacjentami na bardzo jakichś tam głębokich punktach spustowych czy tego typu y, jakichś tam bardziej zaawansowanych technikach, to już taki masażer może okazać się po prostu za słaby i myślę, że wówczas jest lepiej doinwestować w nieco droższy masażer. Ja powiem szczerze, że dostałem ten masażer oczywiście za darmo, więc ciężko mi się wypowiadać, czy warto jest go kupić, czy nie warto jest go kupić. Natomiast ym, uważam, że w ogóle posiadanie jakiegokolwiek masażera jest dla osób trenujących profesjonalnie lub półprofesjonalnie Rzeczą konieczną, dlatego że mm, każdy wie, jak wygląda chodzenie do fizjoterapeuty. Zazwyczaj to wygląda tak, że chodzi się rzadziej niż by się chciało chodzić. Z różnego rodzaju przyczyn, czy to finansowych, czy to po prostu czasowych, czy to przyczyn takiego po prostu najzwyklejszego na świecie lenistwa. A posiadanie takiego masażera w domu na pewno daje nam to, że no możemy szybciutko wyciągnąć taki masażer, bang, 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 przemasować się i tutaj nie ma żadnego problemu. Na pewno taki masażer jest bardzo fajny do wykorzystania przed na przykład treningiem siłowym, zwłaszcza takich partii, które są gdzieś u nas limitowane właśnie poprzez spięcia mięśniowe. U mnie na przykład jest to klatka piersiowa. Sam na przykład Piotrek Borecki, jak chodziłem do niego na pozowanie, zalecił mi, żebym sobie właśnie masował klatkę piersiową przed samym treningiem klatki, żeby właśnie nieco tą mobilność obręczy barkowej wzmocnić i na pewno jest to bardzo fajna opcja i na pewno z tego korzystam, a przynajmniej staram się korzystać. Tak samo jest z czwórkami. Jak wiecie, no rolowanie bardzo mocne czwórek przed samym treningiem może odbierać gdzieś tam z mocy, jeżeli chodzi o lifty główne. Natomiast już przemasowanie delikatne i rozluźnienie tkanek tego typu pistoletem dosłownie dwie minutki na każdą nogę, tego efektu bym powiedział nie daje, a daje nam poprawę w kwestii mobilności, więc też zdecydowanie warto. Podsumowując, od strony technicznej nie mam pojęcia, jeżeli ktoś zna się na kwestiach jakichś tam mechanicznych, czy czegokolwiek tam w środku jest, może się wypowiedzieć w komentarzu i byłbym bardzo wdzięczny za coś takiego. Jeżeli ktoś w ogóle posiada na przykład taki masażer lub miał do czynienia z tym masażerem lub masażerami konkurencyjnymi i może je porównać, to również fajnie by było, żeby napisać tam na dole. Może właśnie dzięki temu dokonacie bardziej świadomego zakupu. Ja jestem na pewno zadowolony z tego masażera, natomiast mam masażer nieco lepszy, więc prawdopodobnie po prostu yy, ten masażer sobie zgnije u mnie gdzieś tam w, w, w domu, yy, czy, czy coś takiego, lub ewentualnie jak zepsuje mi się ten tamten, to będę korzystał z tego. Nie ukrywam, że wolę tamten ze względu na to, że jestem już do niego przyzwyczajony, natomiast jest to na pewno kawał solidnego masażera i jeżeli ktoś szuka nieco tańszej opcji, a sprawdzonej, to myślę, że ten raczej go nie zawiedzie. Dziękuję oczywiście firmie Everyfun za to, że podesłali mi ten sprzęt. Jest naprawdę, naprawdę dobrej jakości, myślę, jak za tą cenę. Nie mam, wiecie, też porównania do na przykład takich masażerów gdzieś tam z AliExpress, które są, można wyrwać nawet w granicach dwieście do trzystu złotych, więc ciężko mi jest powiedzieć, czy ten masażer jest lepszy czy gorszy od tego typu masażerów, ale na, jak na to, że kosztuje czterysta czy nawet pięćset prawie złotych mniej niż ten masażer drugi, który mam, to powiedziałbym, że nie powiedziałbym, o tak bym to powiedział. Jakbym miał te dwa masażery w rękach, to oczywiście ten jest nieco lżejszy, natomiast samo wykonanie, jeżeli chodzi o kwestię, nie wiem, nawet struktury plastiku i tak dalej, wcale nie odbiega od tamtego, więc jest to, myślę, że kawał solidnie wykonanej roboty, jak za tą cenę. Choć w przeliczeniu na złotówki wcale nie wychodzi to tak tanio.
Dziękuję bardzo, jeżeli ktoś dotarł do końca tego odcinka. Jest to oczywiście taki odcinek, można powiedzieć, troszkę sponsorowany, więc no nie chciałbym tego typu zbyt dużo odcinków wrzucać, natomiast dużo osób pyta mnie od momentu wrzucenia tamtego filmu z masażerem o masażery, a w związku z tym, że miałem możliwość, żeby wykorzystać po prostu i spróbować innego masażera, postanowiłem, że taki filmik oczywiście nagram. Nie ukrywam, że również było to częścią jakby umowy z Everyfun, że taki filmik nagrać oczywiście musiałem, natomiast yy, nawet gdybym nie musiał, to bym pewnie nagrał, bo jest to na pewno rzecz, która się Wam również przyda, bo dużo osób szuka właśnie metod na to, żeby gdzieś tam regenerację potreningowo zwiększyć, a myślę, że tego typu masażery to jest dobra opcja właśnie po to, żeby dbać o optymalne napięcie tkanek. Zachęcam oczywiście do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, zachęcam oczywiście do wchodzenia na stronę Everyfun, do zapoznania się z produktami tego producenta. Również znajdziecie na dole w opisie filmu link do tego masażera, link do strony Everyfun, link do w ogóle social mediów Everyfunu. A ja tymczasem uciekam. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu.